Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie, moi mili. Dziś zaczynam pierwsze wysiewy do gruntu. Co prawda jest luty, no ale już mamy prawie końcówkę lutego. Słoneczko od czasu do czasu tu mi przyświeca. I co ja będę wysiewać? Powiem Wam co nieco, co ja będę wysiewała, ale najpierw jeszcze sobie te rabatki troszeczkę przygotuję. Grządka na pomidory. Mam tu ściągę. Grządka na pomidory, to tu sobie dam sałatę. Dobrze, będzie tu sałata. Tu na brzegu będę miała pietruszkę naciową. Zobaczymy, czy wzejdzie. No, pietruszka to trochę czasu potrzebuje, żeby wykiełkować. Ale teraz u nas nadają deszcze. To dla pietruszki to jest idealne. A dam jeszcze troszkę. Przecież to jest ta naciowa. To chyba może być gęściej. Dobra, nie przesadzaj, Arleta, bo ci rzeżucha wyjdzie. Okej. No i ja może to zaraz zasypię.
Ale jest bardzo przyjemnie dzisiaj na dworku. Rano było więcej słoneczka. Teraz się słoneczko chowa, a jutro prawdopodobnie ma padać. Okej. Może mi ten deszcz nie wypłuka tych nasion. Dobrze. Teraz mamy szczypiorek. Szczypiorek taki, ten, myślę, że to jest ten siedmiolatek tak zwany. Bardzo lubię ten szczypior, jak on kwitnie i ma te kwiatki różowe. To niechby tutaj, niechby tu sobie rosło. A, już niech leci to wszystko. Wy to na pewno macie tunele, szklarnie. To u was to już tam się zieleni ładnie na pewno. No nie każdy posiada szklarnię. Ze względu na miejsce. Żeby było miejsce, to by i Arletka sobie zafundnęła szklarnię, no ale niestety. Dobrze, cieszymy się z tego, co mamy. Teraz idzie rzodkiewka okrągła. Rzodkiewka lubi chłody. Został mi jeszcze koper do posiania. Koperek teraz sieję tak jak w tamtym roku i on na maja już będzie idealny do ścięcia. On urośnie taki, wiecie, taki będzie, nie taki za duży, ale będzie bardzo zielony i bez mszyc. I można go wtedy ścinać tak cały bezpośrednio do zamrożenia, do suszenia, a później znów sobie koperek posieję. Ten koperek sieję tak troszeczkę szerzej. Nie tak wąziutko, tylko tak troszeczkę szerzej. Mszyce prawdopodobnie się tak pojawiają gdzieś w maju. To myślę, że on do maja ładnie mi tu urośnie. Jeszcze mi go zabrakło.
O. I niech sobie powolutku wschodzi, niech sobie rośnie. O, znacznik, znacznik. Jest koperek. I jeszcze raz koperek. No to sobie troszkę posiałam. Jeden rządek szpinaku. Tu mam dwa rządki koperku. Dwa rządki sałaty. Jedna jest masłowa, druga czerwona. Zobaczymy, jak wzejdzie, to fajnie, będę sobie pikować. Jak nie, to sobie kupię gotowe takie rozsady i sobie powsadzam. I tutaj, tak jak na początku było, że tu jest pietruszka, szczypiorek, rzodkiewka, rzodkiewka i pietruszka korzeniowa. No i tam jeszcze będę miała miejsce na cebulę, czosnek i na końcu będą groszki pachnące. A teraz Wam, moi mili, jeszcze pokażę taki mały bonusik dla Was, jak wyszły moje krokusiki. Maleńkie, ale są. I te krokusiki są razy 3. Tam są. I ja je wysadzałam jesienią. To są te białe takie krokusy w te różowe takie paseczki. One mi się najbardziej podobają. I to by było na tyle, kochani, z moich wysiewów. Już jest pochmurno, będzie może wieczorkiem deszczyk. Jutro na pewno będzie padało, ale chyba jeszcze z parę dni popada i później też będzie parę dni słonka. No to będziemy dalej działać w ogródku. Życzę Wam wszystkiego dobrego, pracy w ogrodach. Dajcie znać, czy już zaczęliście jakieś wysiewy. I zapraszam za tydzień w niedzielę. Cześć!